Witam wszystkich. No to mamy terenowy weekend i rozwieszona antena na krótkie fale, na siedemdziesiątkę, na osiemdziesiątkę i tu mamy podpórkę, żeby to ładnie wszystko stało. No to teraz przejadę tu pod suszarką do bielizny. Nie będziemy tam pokazywali czy ich gaci, jak się suszą. A tu rozwieszone, postawione dwie anteny na masztach. Tu widać podpórkę. Feeder idzie do budynku, a tu mamy balon jeden do jednego, podparte to ładnie wszystko, zestrojone. W dniu wczorajszym to robiliśmy z kolegami. No a tu stoi jeszcze grill, widać po wczorajszej uroczystości. I dwie anteny. Po prawej stronie na dwójkę i siedemdziesiątkę, a po lewej stronie, tu gdzie jest polska flaga, jest antena do C B Radia. No a tu mamy oczywiście antenę na siedem i siedem mega i trzy i pół megaherca. I to wszystko ładnie jest powieszone, zestrojone. I tak to wygląda, moi kochani. No tak wymyśliłem, żeby coś takiego było. Pręty wbite w ziemię, do tego odciągi, aby to jakoś się trzymało. No i tak jak widać, stoi od dwóch dni. Podejdziemy jeszcze tu do następnego masztu. Ten maszt to jest maszt fabryczny, sześć i pół metra po rozłożeniu i antena dwójkowa, siedemdziesiątkowa. Natomiast tu jest maszt, może odejdę kawałek, o widać odciągi. I tu jest maszt przeze mnie zrobiony z rurek aluminiowych i ten maszt ma dokładnie osiem metrów. No i plus antena do C B Radia. Oczywiście polska flaga, żeby było wiadomo, kto tu rządzi. I tak to wygląda.
We trzech przyjechaliśmy, zrobiliśmy sobie weekendowy wypad terenowy z radiostacjami. No to muszę wam powiedzieć, mnie się to bardzo podoba. Takie dwa piękne maszty z antenami. Łączności już były robione w dniu wczorajszym i w poprzednim, bo po przyjeździe od razu zamontowaliśmy te dwa maszty z antenami, a w dniu wczorajszym z samego rana, tuż po śniadaniu, zestroiliśmy antenę na siedem mega, a później na trzy i pół mega. No teraz też jest wcześnie rano, niedziela. Żeby i wam pokazać, jak to wygląda, robię właśnie ten film. No dobra. Wobec tego, jak to się mówi, mamy to.
Tu są nasze podłączone radiostacje Xiegu G dziewięćdziesiąt, czyli radio K F-owe ze skrzynką antenową. Do tego zasilacz serwerowy sześćdziesięcioamperowy. O.
No dzień dobry, S pięć dziewięć, tyle co włączyłem radio, dlatego pytałem. Z tej strony Łukasz Łygot, dziękuję. Dziękuję, Łukasz.
No dobra, nie przeszkadzamy kolegom w łącznościach. A tu mamy dziewiętnasty kanał ustawiony, radio C B, K P O D X pięć tysięcy, bardzo fajne radio. Jak widać z wyświetlaniem częstotliwości. Proszę zobaczyć, jakie tu są zakłócenia. Ich w ogóle nie ma. O, wezmę w ten sposób, żeby nie było odblasku. To jest pełna czułość odbiornika i takie są tu zakłócenia. Praktycznie w ogóle nie ma. Wyłączę blokadę szumów. Tak, taki jest szum w tym radiu, w tym miejscu. Praktycznie w ogóle nie ma zakłóceń, nie ma szumu, cichuteńko. Naprawdę można rozmawiać z takich terenowych stacji, no ładnych po kilkadziesiąt kilometrów. A tu mamy na dwójkę siedemdziesiątkę też jakieś chińskie radio. No i zasilacz do tego dwudziestoamperowy.
Można spróbować wywołać kogoś nawet. Zobaczymy, czy S Q pięć K T, S Q pięć M B R przez pięć. Nie ma kolegi Karola. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, tu Stanisław Quebec pięć, Maria Barbara Roman przez pięć. <clears throat>
Pobudka S Q pięć M B R, z tej strony S Q pięć K R.
O, odezwał się kolega. Dzień dobry, panie Krzysztofie. Będziesz w filmie umie- <clears throat> umieszczony, ponieważ nagrywam właśnie film na YouTube'a i prezentuję tu możliwości naszej radiostacji, a w tej chwili rozmawiamy przez Wandę, czyli przez przemiennik krótkofalarski. Tu Stanisław Quebec pięć, Maria Barbara Roman przez pięć.
S Q pięć M B R, popraw znak. S Q pięć K R do ciebie nadaje.
No wiem, że nadaje do mnie S Q pięć K R, czyli Stanisław Quebec pięć, Karol Adam Roman.
Zgadza się. Także śniadanko, miłego nagrywania filmu, a ja idę do swojego śniadanka. S Q pięć M B R, S Q pięć K R.
Dziękujemy bardzo za, y, za życzenia miłego śniadanka smacznego i my też życzymy, tu w trzech kolegów jesteśmy, także y, Krzysztof poszedł na spacer do lasu, y, Sławek tu siedzi obok i nasłuchuje, tak, y, próbuje coś w telefonie znaleźć, a ja robię łączności i nagrywam film, także zaraz idziemy na śniadanie, robimy, no i zobaczymy później film na YouTubie.
Szuka, szuka w telefonie.
Pozdrawiam wobec tego, jeszcze raz życzę też smacznego Karolu i do następnego spotkania. S Q pięć K R, S Q pięć M B R przez pięć.
Trudno znaki połączności. I bye bye i o zdrówko dbaj.
I tak to właśnie odbywają się łączności, właśnie tu przez tą antenę dwójka, siedemdziesiątka, ładnie to idzie. A tu mamy radio K F-owe jeszcze raz.
Stefan Paweł trzy zero sześć, Roman Adam Frankfurt. Delta Lima three Charlie Yankee, good morning, five eight nine.
O, D L, Niemcy.
Sierra Papa three zero six, Radio Alpha.
Chwila poczekam, tutaj jest.
Um den Schreibtisch äh, wieder sauber zu haben. Aber trotzdem, etwas Urlaubserholungseffekt ist übrig geblieben. Wir freuen, da freue ich mich drüber. Und es hat wieder sehr, sehr viel Spaß gemacht. Nach zwölf
Dėjo, nes jinai man sudarė žmogaus, sąžiningo žmogaus ir atviro žmogaus įspūdį.
No dobra, nie przeszkadzamy. Są stacje polskie, są stacje zagraniczne. Także do następnego spotkania, kochani.
Stefan Paweł trzy zero sześć, Roman Adam Franciszek.
O, no, bardzo ładnie słychać. Na razie.
Przywołanie wagi Stanisław Paweł trzy zero sześć, Roman Adam.
Pozdrawiamy.
Brawo! Brawo!
Drodzy towarzysze, ludu pracujący, co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem, jest git. Dziękuję.
Brawo!